To już czternasta edycja Jesieni Teatralnej w Centrum Kultury Muza w Lubinie. W tym roku organizatorzy wydarzenia postawili na spektakle, które poruszają temat ludzkich relacji.
Uważamy, że czasy pandemii mocno nadszarpnęły tego rodzaju związki ludzkości. Niektórzy odczuwają ludziowstręt, niektórzy nie mają problemów w nawiązywaniu relacji, ale też i te relacje się zmieniły, zarówno w rodzinach, jak i w relacjach przyjacielskich. I chcemy pokazać w tych spektaklach właśnie różnego rodzaju relacje.
Tegoroczną jesień teatralną zainauguruje Och Teatr z Warszawy. Podczas spektaklu znany i lubiany Szymon Majewski na przykładzie swojego małżeństwa opowie o kłopotach i radościach współczesnego związku, o relacji kobieta-mężczyzna, a także żona-mąż.
Będzie na wesoło też, bardzo na wesoło, bo będzie Mayday Bigamistka. To jest słynny tytuł, który Wrocławski Teatr Komedia u siebie gra od jakiegoś czasu. To jest spektakl, który absolutnie stał się, okazuje się, jest hiciorem sprzedażowym w przedsprzedaży biletów. I nowością w naszym programie jest Siesta w drodze. Mamy nadzieję, że wspólnie z Marcinem Kydryńskim stworzymy tutaj nowy zwyczaj.
Przygotowano także spektakle dla dzieci, takie jak Syrena Teatru Awatar z Legnicy oraz Szewczyk Dratewka według Janiny Porazińskiej Teatru Lalki i Aktora w Wałbrzychu. W propozycjach nie zabrakło również tak zwanych czarnych komedii. Relacje między rodzicami a dziećmi przedstawi Teatr Śląski z Katowic w spektaklu pod tytułem Inteligenci.
Jak ważna jest przede wszystkim bliskość, miłość, rozmowa, a, i, i prawdziwe dojrzenie drugiego człowieka. To będzie bardzo taki, myślę, ciekawy spektakl, który nie pozostanie, nie pozostawi nas obojętnymi. Boże mój, Teatru Polonia, no to już będzie dialektyka, że tak powiem, z panem B, czyli Bóg u psychoanalityka, to może tak enigmatycznie powiem i za, oczywiście zapraszam na tytuł.
Bogiem.
W ramach czternastej jesieni teatralnej odbędą się również koncerty. Na scenie zaprezentują się między innymi Mrozu Muniek Staszczyk oraz Michał Bajor. Sprzedaż biletów w kasie Lubińskiej Muzy na wszystkie wydarzenia w ramach jesieni teatralnej ruszyła dwudziestego trzeciego sierpnia. Bilety można już także rezerwować mailowo lub telefonicznie. Sprzedaż internetowa ruszy natomiast trzydziestego sierpnia. Cały repertuar jest dostępny na stronie internetowej Centrum Kultury Muza w Lubinie.